Czekaj! Wygląda na to, że tym razem przepadł na dobre. Ale raczej nie powinniśmy tu zostawać, by sprawdzić to na własnej skórze. Najbliższe miasto to Rzeczna Puszcza. Mój wuj jest tam kowalem i na pewno będzie mógł ci pomóc. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Powodzenia! Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie. Posłuchaj, trzeba ci iść do Samotni i przyłączyć się do Cesarskiego Legionu. Naprawdę potrzebujemy takich ludzi. A jeśli rebelianci mają teraz smoka, to generał Tullius jest jedynym, który ich może powstrzymać. Widzisz te ruiny? To Czarny Głaz. Gdy byłem mały, miałem koszmary o tym miejscu. Na przykład draugry schodzące z gór i próbujące wleźć przez okno. Muszę przyznać, że to miejsce wciąż mi się nie podoba. To kamienie przeznaczenia. 3 z 13 starożytnych kamieni rozsianych po całym Skyrim. Idź, przekonaj się na własne oczy. Mag, co? Cóż, co kto lubi. Nie mnie osądzać.
Słuchaj, jeśli o mnie chodzi, to już zasługujesz na ułaskawienie. Ale dopóki generał Tullius tego nie potwierdzi, lepiej trzymać się z dala od cesarskich żołnierzy i unikać kłopotów, dobra? Co to było? Mam cię! Cieszę się, że chcesz iść ze mną. Rzeczna puszcza jest niedaleko. Chyba jest tu spokojnie. Chodź, tam jest mój wujek. Wujek Alvor, witaj!
Hadvar! Co ty tutaj robisz? Masz przepustkę z... Nagnaty Szora. Co ci się stało, chłopcze?
Ciii, wujku, proszę, nieco ciszej.
Masz jakieś kłopoty?
Wszystko w porządku, ale musimy wejść do środka.
Co się dzieje? Kto to jest?
To przyjaciel. Właściwie uratował mi życie. Chodź, wyjaśnię wszystko w środku.
Dobrze, dobrze, wejdź. Sigrid da ci coś do jedzenia i opowiesz mi wszystko.
Smok! Widziałam smoka!
Co? Czego chcesz, matko?
Był wielki jak góra i czarny jak noc. Przeleciał prosto nad kurhanem.
Smoki? Daj spokój, matko. Jeśli będziesz opowiadać takie bzdury, całe miasto pomyśli, że oszalałem. Mam też lepsze.
Sigrid, mamy towarzystwo!
Hadvar! Tak się o ciebie martwiliśmy. Chodźcie, na pewno umieracie z głodu. Siadajcie. Zaraz dam wam coś do jedzenia.
No dobrze, chłopcze. Co to za wielka tajemnica? Co tutaj robisz i dlaczego wyglądasz jak po przegranej bójce z niedźwiedziem jaskiniowym?
Wiesz, jestem już zajęta, więc nie... Mam tylko nadzieję, że wojna nie zawita do rzecznej puszczy. Na świecie dość jest kłopotów i bezgromowładnych.
Nie wiem, od czego zacząć. Wiesz, że byłem przydzielony do gwardii generała Tulliusa.
Mhm.
Stacjonowaliśmy w Helgen, gdy zaatakował nas smok.
Smok? To niedorzeczne. Czy ty jesteś pijany?
Mężu, daj mu opowiedzieć.
Niewiele więcej jest do opowiadania. Smok przeleciał i zdewastował całe to miejsce. Kompletny chaos. Nie mam pojęcia, czy jeszcze ktoś przeżył. Wątpię, czy ja dałbym radę, gdybym był sam. Muszę wrócić do samotni i opowiedzieć, co się stało. Miałem nadzieję, że nam pomożesz.
Oczywiście. Każdy przyjaciel Hadvara jest moim przyjacielem. Chętnie udzielę ci wszelkiej pomocy. Jak powiedziałem, cieszę się, że mogę jakoś pomóc. Ale potrzebuję twojej pomocy. Jarl musi wiedzieć, czy rzeczywiście w okolicy jest smok. Rzeczna Puszcza jest bezbronna. Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy. Jeśli mu to przekażesz, będę twoim dłużnikiem. Jak powiedziałem, chętnie pomogę. Weź wszystko, czego ci trzeba. Tylko nie przesadzaj. Tak.
Hadvar, naprawdę widziałeś smoka? Jak wyglądał? Miał wielkie zęby?
Cicho, dziecko.
Lepiej wrócę do pracy.
Zostaw kuzyna w spokoju.
A wy czujcie się jak u siebie w domu.
Dobrze być znowu w przyjaznym miejscu, co? Słuchaj, ja mam zamiar trochę tu przeczekać. Jeśli chcesz, możesz w pojedynkę udać się do samotni. Uważaj na siebie w drodze do samotni.
Czyżbyśmy się zgubili?
Cholerni gromowładni mogą czaić się wszędzie.
Naprawdę udało ci się zobaczyć smoka?